Dzień dobry, dzień dobry, wtorek, VLOGMAS, dzień 18. Tak, dzień 18 to już naprawdę jesteśmy blisko końca. Wczoraj sobie tak liczyłam, że jeszcze 7 pełnych dni, cały tydzień. Czemu liczyłam? Już trochę taka byłam wieczorem zmęczona, powiem Wam. No, jeszcze ćwiczenia, jeszcze montowanie, jeszcze chciałoby się coś porobić. Tak tęskniłam się za czytaniem książek, za takimi wolnymi wieczorami. Ogromną przyjemność mi vlogi sprawiają, ale tak jakoś się wczoraj poczułam zmęczona. O, mówię, 7 dni to już jest tak, o, to już prawie nic nie zostało. Ja zabieram się za ćwiczenia, już nawet nie chcę mówić o <laughs> mojej nocy kolejnej niefajnej. Trudno, taki żywot. Nie było tragicznie, było tylko po prostu źle, ale jakoś funkcjonuje. I widziałam, że Monika dodała wczoraj jakiś nowy trening, półgodzinny, 35 minut bez maty. Także zabieram się za trening. I co dzisiaj będę robić, zobaczymy. Mam chyba taki bardziej domowy dzień, ale muszę pojechać na pewno zawieźć tę paczkę z tego rozdania. Już stwierdziłam, że będę stricte jechać po paczkę, z paczką, żeby nic nie pozapominać. Ewentualnie, nie wiem, zastanawiam się, ale chyba nie mam potrzeby, żeby pojechać do trochę większej miejscowości, ale zakupy zrobione. W Pepco czy coś potrzebuję? Nie, bo wszystkie prezenty prawie mam. Jeden mi nie doszedł. I słuchajcie, przeczytałam wczoraj maila, bo widziałam, że tam jest opóźniona dostawa. Już się tak rozgadam, chociaż powinnam ćwiczyć. Opóźniona dostawa i tam było napisane: przepraszamy, opóźniona dostawa, postaramy się zrealizować ją w następny dzień roboczy. <laughs> Minęło 10 dni, więc się już wczoraj upomniałam. Hello, gdzie jest mój prezent? A dwa, wczoraj też przyszedł prezent, już Wam nie pokazywałam. I niestety przyszedł uszkodzony, połamany, więc zobaczymy, ile zajmie proces reklamacji, bo to nie taki z Allegro, tylko z jednej największych sieci w Polsce marketów RTV, AGD, użytkownikowania domowego. Nie, nie, widać, że mało spałam. Także zobaczymy, jak pójdzie w ogóle proces reklamacyjny, czy to uwzględnią i czy będzie to przed świętami. Kiepsko to widzę, no ale zobaczymy. Poćwiczone, jak widać, do wycisk. Nowy trening zawsze daje wyciski, zawsze się wydaje taki trudny na początku, a później jak się go kilka razy zrobi, to się czasem nawet staje ulubionym, ale zawsze jak coś robię pierwszy raz, to już do tego nie wracam. A później mówię, dobra, to jeszcze raz spróbuję i później już jest spoko. Kalendarz otworzyłam na Instastory, to teraz czas na kalendarze tutaj.
Okieneczko 17. No to to już jest naprawdę szaleństwo. Już tak się naotwierać muszę. Biała melonowa ze śliwką. To chyba aż sobie zaraz zrobię. Takie to może być ciekawe. Kalendarz z Nyxa. No dawno tutaj go nie było. Ostatni rządek, słuchajcie.
To jest szaleństwo. Już naprawdę tak niewiele zostało. Już jak się tak nad tym zastanowić, tu znowu jest takie masełko w takim ładnym nudziakowym kolorze. Już się naprawdę przed chwilą zaczęłam zastanawiać, że tak mało czasu, czy te prezenty zdążą dojść, które dojść mają. No nie wiem, trochę lipa, tak się wcześniej zabrałam, a mi nie dojdzie. Moisture Surge. Co to jest? A to jest ten nawilżający koncentrat i to jest też nowość w kalendarzu, bo to jest ogólnie nowość Clinique, którą ja uwielbiam, świetnie się u mnie sprawdza. Miałam pełnowymiarowy produkt. O.
Teraz idę się ogarnąć, umyć i zobaczymy, co dalej.
W przedświątecznym tygodniu świąteczne skarpetki są bardzo wskazane. Zakładam skarpetki, bo jadę na pocztę. A tak mi się chce spać. Zaraz wam powiem.
Słuchajcie, właśnie stanęłam sobie koło malucha. Niespecjalnie, ale jakoś tak wyszło. Coraz rzadszy okaz na naszych ulicach, nie? Ale się śmieję, bo jest centralnie, dokładnie, idealnie kończy się na moich przednich drzwiach, a ja jeszcze mam z tyłu kupę auta. No, śmiesznie to wygląda. No właśnie, ostatnio narzekałam, żaliłam się, jak to ciężko się przestawić do automatu. A powiem wam, no na pewno bym umiała prowadzić manualną skrzynię biegów, to nie ma wątpliwości. Nie prowadzić manualną skrzynię biegów, ale auto z nią. Ale powiem wam, że już się przyzwyczaiłam, już mogę powiedzieć, że mi wygodnie i już chyba teraz bym nie chciała tego zmieniać, ale tak to jest właśnie z przyzwyczajeniami. No ja właśnie mówiłam, że strasznie mi się chce spać i strasznie mi się nie chce nic robić, więc zmobilizowałam się, żeby pojechać na tę pocztę. Pomyślałam, że może się rozbudzę. No i faktycznie taka piękna pogoda, w ogóle jest tak ciepło, 9 stopni, no szaleństwo absolutne z tą pogodą. No ma to swoje plusy, ale ma też minusy. Gdzie są te zimy? Piękne zimy. Dobra, jadę do domu.
Jeszcze tak a propos malucha. Myśmy nigdy takiego luksusu nie mieli, ale tak sobie pomyślałam, że patrzcie, tam się mieściło tyle osób, 5 osób, a ja ostatnio narzekałam, że mam małe auto, które wcale małe nie było, ale właśnie chciałam powiedzieć, że nasze pierwsze auto w mojej rodzinie to było, które ja pamiętam oczywiście, mieliśmy dużego Fiata 125P. Jestem ciekawa, czy ktoś też takiego miał, białego. Pierwsze auto, jakie właśnie pamiętam z dzieciństwa i najbardziej sugestywne wspomnienia związane z tym autem, to to, że mi się strasznie podobało, jak mu się bagażnik otwiera, bo się ciągnęło taką wajchę, on robi tak pam! Nie wiem, jako dziecko strasznie mi się to podobało. I pamiętam, jak w 97, może naprawdę to pamiętam, uciekaliśmy przed powodzią. Wiem, że to brzmi strasznie, ale mama została w domu, a tato pakował mnie właśnie do tego auta i wywoził do babci. Pamiętam, jak już wychodziliśmy z klatki, to było wody po kostki. No i właśnie szybko się do tego Fiata pakowaliśmy. No oczywiście pewnie jeszcze wiele przygód z nim było związanych, ale tą powódź to pamiętam jak dziś. No właśnie, bardzo często pytacie mnie o auto, o prawko, o jazdę, albo też chwalicie, że to mam, albo jak się do tego zabrać, albo mówicie, że zdajecie
Egzamin, a ja rzadko o tym opowiadam, nie? A ja często jestem w samochodzie. No właśnie u mnie zawsze w domu był samochód, więc jakoś tak naturalnym dla mnie było, że kiedy będę miała 18 lat, to zacznę zdawać na prawo jazdy. No i też faktem jest, że wszyscy u mnie w szkole, znajomi też zabierali się właśnie w tym wieku za prawko, mało kto się nie decydował. No i to wpłynęło na to, że ja po prostu jakoś tak naturalnie do tego podeszłam. No i kiedy już zbliżały się moje 18 urodziny, poszłam na kurs, nie umiejąc jeździć ani trochę. Ale to chyba zupełnie normalne i nie ma się co tym przejmować. I nie podchodźcie do tego tak, nie umiem jeździć, to się za to nie zabiorę. To nie jest fizyka kwantowa, też nie każdy się do tego nadaje, ale po to jest ten kurs, żeby nas nauczyć i przygotować. Chociaż prawda jest taka, że ja uważam, że takie kursy przygotowują bardzo, bardzo, bardzo średnio. Uczą podstawowych rzeczy, uczą oczywiście pod egzamin, a nie sytuacji na drodze. No i potem wychodzimy zestresowani i przerażeni samodzielnie na drogi. I to wcale nie jest łatwe. Takie pierwsze wyprzedzania, jakieś, nie daj Boże, gdzieś poślizg i takie rzeczy. Nie umiemy reagować. Pamiętam, że jak na przykład ja jeździłam z Nysy do Opola na jazdy, no to dopuszczalną prędkością oczywiście poza terenem było 90 i tyle miałam jechać. I nieważne, że coś się blokło, ja tego nie wyprzedzałam. No w prawdziwym życiu <laughs> jest trochę inaczej, tak? Bardzo często wyprzedzamy pojazdy i niestety takiego manewru się boimy. Nikt nie mówi na przykład, że mamy zrobić redukcję i gaz i jedziemy, tak? Ale to już jest też pogadanka na inny temat. No właśnie, ale a propos egzaminu. Egzamin teoretyczny. Nie było z tym problemu, zdałam to za pierwszym razem. Jak je zdawałam, to chyba były prostsze zasady niż teraz. No ale wiecie, no prostsze zasady, no ale zasady powinny być trudne, bo jest tyle wariatów na drodze, że już przy tym powinno się sprawdzać, czy ludzie używają mózgu. No i oczywiście jakiś czas po egzaminie teoretycznym następował egzamin praktyczny, którym strasznie się stresowałam. Nie wiem po co, ale strasznie się stresowałam. Który no niestety ze stresu został przeze mnie oblany. I to oblałam dość szybko, bo nawet nie wyjechałam na ulicę, dlatego że noga na sprzęgle to mi się tak telepała i nie byłam w stanie w ogóle <laughs> żadnego manewru wykonać. No i z tego co pamiętam, to na łuku oblałam, bo po prostu wjechałam w pachołek. Nie wiem, jak można było w niego nie wjechać <laughs> przy takim stresie, tak trzęsących się rękach i nogach. No ale oczywiście się nie poddałam, zwłaszcza że miałam takich znajomych, którzy i po 10 razy zdawali, także jakoś nie było to dla mnie straszne. No i podeszłam drugi raz. Pamiętam, wtedy pojechał ze mną tato i w tym miejscu, w którym on został, w momencie, kiedy ja już wyjeżdżałam na miasto, bo plac poszedł mi ok, to jak przyjechałam, to on dokładnie po godzinie stał w tym samym miejscu. Chyba był jeszcze bardziej zestresowany niż ja, ale to bardzo miłe. I pamiętam, że później zabrał mnie na zakupy ciuchowe, także A no właśnie, bo mnie zabrał na te zakupy ciuchowe, bo zdałam za drugim razem, zrobiłam tam jakieś małe błędy, ale powiem Wam, że dzisiaj nie pamiętam, co to były za błędy. W każdym razie nie takie, które mogłyby zaważyć na tym, że nie zdałam. Także zdałam za drugim razem. Ogólnie z autami to ja, wiecie, mogłabym nagrać osobny odcinek, ale mówiąc tak w skrócie, no sporo miałam przygód. Rozbite auta również, na szczęście nigdy nie byłam ofiarą, czy też sprawcą, czy też uczestnikiem kolizji ani wypadku drogowego. To znaczy byłam, ale jak byłam nastolatką, nie ze swoim prawa jazdy, no ale na przykład 2 dni po zdaniu prawa jazdy, klasyczna sytuacja, chciałam wjechać samochodem mamy na podjazd i tak się podjarałam, że już zdałam to prawo jazdy, jestem takim zajebistym kierowcą, że uwaga, uwaga, wjechałam w skrzynkę od gazu. Co to wtedy było? Łez, paniki i strachu, wgniotłam po prostu drzwi. Na szczęście skrzynka stała, nic się nie stało, ale wtedy to chyba dość szybko ukróciło moją radość, ambicje i na trochę się uspokoiłam. Potem tak naprawdę przez 8 lat, 8 lat, słuchajcie, to jest bardzo, bardzo długo, byłam kierowcą sporadycznie, od czasu do czasu i raczej bałam się jeździć. I bałam się jeździć chyba nie przez tę skrzynkę od gazu, a właśnie przez to, że zostałam tak średnio życiowo przygotowana na kursie. Kiedy w Irlandii przeprowadziliśmy się dość daleko poza centrum, już nie pozostało mi nic innego, jak właśnie kupić swój pierwszy samochód. Po 8 latach niejeżdżenia, słuchajcie, przysięgam wam, nie spałam jakieś 2 tygodnie, przypominałam sobie w głowie, które to jest sprzęgło, które to jest hamulec, analizowałam sytuację na drodze. To był absolutny koszmar i byłam przerażona i w sumie <laughs> też prawie, ale to wtedy byłam tak zestresowana, że jak wysiadłam po tej pierwszej jeździe, jak już kupiliśmy samochód, to się automatycznie poryczałam, bo mój poziom stresu był tak wysoki, że musiałam to wszystko upuścić. Jechałam tak, jeszcze nie widziałam, że rondo jest rondem, myślałam, że z światłami. No, to było straszne, bo nie dość, że 8 lat nie siedziałam za kółkiem, nie wiedziałam, jak się popuszcza to sprzęgło i dodaję <laughs> gazu, to jeszcze lewa strona, więc już po prostu hardcore hardkorów. Oczywiście to nie ma nic z tym hardkorowego, ale jak ktoś nigdy nie jeździł po lewej stronie, to na pewno przesiąść się dla niego nie jest takie łatwe. No i każda wyprawa była dla mnie absolutnym wyzwaniem przez pierwsze tygodnie. <laughs> Jeździłam dużo po osiedlu, żeby po prostu się obyć z tym autem, z kierownicą i z drugą stroną. Ale odważnie podeszłam do tematu, raz się żyje. Chociaż z drugiej strony, no wiecie, właśnie chodzi o to, dużo osób się boi samochodu, bo to nie jest takie raz się żyje, nie? Bo to tutaj w tym kontekście przyjmuję bardzo poważne Znaczenie, zwłaszcza że na drodze jesteśmy odpowiedzialni za siebie i niestety też za innych. Niestety, niestety, mówię niestety, bo każdy powinien być odpowiedzialny za siebie i jeździć tak, jak ustawy przewidują i przepisy przewidują i być bezpiecznym. Niestety się tak nie dzieje, więc ja często wyjeżdżając na drogę podejmuję odpowiedzialność za siebie i za innych, w tym kontekście, że uważam za siebie i za innych, tak? Czyli nie ufam do końca innym kierowcom, bo wiem, jak jeżdżą. Ja nie mówię, że ja jestem świetnym kierowcą, absolutnie nie, ale mnie cechuje przede wszystkim znajomość przepisów, dynamika jazdy zdecydowanie, no i tyle. Tyle mnie cechuje, jestem dynamiczna i przepisowa. Dobra, niemniej jednak do meritum, tak sobie pogadałam, bo czemu nie? Bo różne sobie mogę tematy poruszać, nie? Taki storytelling wy lubicie. Chciałam powiedzieć, że tym wszystkim, którzy się boją, którzy się zastanawiają, to nie jest aż takie straszne, to jest kwestia naprawdę skupienia na drodze i przyzwyczajenia. Ja też się bałam, a teraz sobie nie wyobrażam nie mieć auta. Najpierw myślałam, że fajnie mi się będzie jeździło Toyotą Aygo. Dzisiaj mam wielkiego suwa, wielkiego, dużego suwa. Jest jeszcze lepiej. Także nie ma co zwlekać, nie ma co tego odkładać. Jazda autem, frajda frajdą. Przede wszystkim niezależność. I to jest chyba w tym najważniejsze. Jestem ciekawa, czy wy macie prawo jazdy i za którym razem zdaliście i czy lubicie jeździć, czy traktujecie to jako konieczność. Dla mnie to jest okej. Nie jestem jakimś takim fanem, że mówię, jadę się przejechać, ale też no po prostu czynność jak czynność, jak mycie zębów, tak? Nie jestem fanką, ale też nie stronię, po prostu muszę to zrobić. Jest okej, no jak wiadomo, jak każdy nienawidzę stać w korkach, ale po prostu wsiadam i jadę.
Miało być prawdziwe życie, to proszę. Tak wygląda kurczak dla mojej córki. Na szczęście warzywa <laughs> się powiodły. Ale pierwsza rzecz, którą spaliłam w tym domu, karmiłam ją i jednocześnie to robiłam jej. Wypadek. Kiedyś musi być ten pierwszy raz, nie? Ale w sumie to taka ze mnie kuchara. A Hania ma nowego, najlepszego przyjaciela, za którym przepada, tuli go i całuje. On wygląda w ten sposób. Masz, Hania, proszę. Twój przyjaciel.
Teraz ten cały Saigon po obiedzie trzeba posprzątać, dlatego kurde mnie kusi catering, wiecie? Bo nie dość, że garów nie przepalę, to i jeszcze nie będę musiała sprzątać po obiedzie. Fanką gotowania to ja nie jestem. Nie wiem, czy kiedyś o tym mówiłam. Chyba tak, chyba wielokrotnie, bo ja po prostu nią nie jestem. Sprzątania większą niż gotowania. Ale najpierw wiecie co, rzeczy ważniejsze. Najważniejsze. Kaweczka. Wiecie co jest dzisiaj szansa, że pójdę wcześniej spać. Tak, to jest bardzo wysoka szansa, bo jest 20:11. Ja mam prawie wszystko zrobione. Vloga muszę zmontować i dawno nie robiłam żadnej maseczki. Także idę chyba zmyć makijaż. Pokażę Wam mój maseczkowy zakątek. Tyle maseczek, a nic nie robi, dlatego trzeba coś zrobić. No, ale też coś skórze się przyda, zwłaszcza że testuję ten podkład, on jednak jest taki trochę suchy. I co? Aha, no i dzisiaj nie mam ćwiczeń, więc może faktycznie jest szansa. Trzymam za siebie kciuki.
Proszę bardzo, to jest moje maseczkowe królestwo. Strasznie dużo tego mam. Strasznie. I nie wiem, czego użyć. Właśnie to jest to. Powinnam przetestować te z Rituals, ale powiem wam, że ja nie przepadam za takimi w proszku, bo to trzeba rozrabiać. Ja zawsze proporcje dam złe. No właśnie.
Kiedyś były takie fajne z Sephory w takim kubełku i było dokładnie, ile wody trzeba wlać. Dwie mi wyszły, a jedną mi tak zepsułam, chociaż była dokładna miarka. Także wezmę coś prostszego.
Patrzcie, gdzie Szogun wlazł. Widać go? Pewnie, Szogun. Co ty tam robisz? Już go nieraz tak zamknęłam. Tutaj. Wszedłeś do mnie? Wybrać mi? Pomóc? Dobra, tu jest jakaś taka z Eveline i ona ma strasznie grube opakowanie i zajmuje dużo miejsca, więc spróbujmy tą hialuronowa, nawilżająca, 8 w jednym, jak to Eveline bywa. Zawsze wiele w jednym, ale też jakaś koreańska. Sprawdzamy.
No dobrze, prezentuje się następująco. Ja jednak lubię, jak takie maseczki w płachcie są ultra cienkie, bo wtedy najlepiej się trzymają. Chociaż w sumie ta, pomimo tego, że jest gruba, całkiem nieźle przylega.
Widzimy się za 15 minut, a ja, jak w prawdziwym życiu przystało, idę umyć w tym pięknym stanie butelki. No, maseczka w porządku, jakaś taka bardziej promienista twarz, to zawsze się tak po maseczce wydaje, nie? Nawilżenie wydaje mi się, że prawidłowe, ale też bez jakiegoś takiego chyba efektu wow. Ale maska zrobiona, zawsze to dobre dla skóry. Nie zawsze, bo czasem są <laughs> złe maski, ale w tym przypadku chyba akurat dobrze mi zrobiło. Dobra, no to ja lecę montować vloga i może faktycznie wcześniej spać. Fajnie by było, gdyby się udało, ale żegnam się. Dziękuję i do zobaczenia.